Hej, witajcie drodzy widzowie, Arykot dwieście sześćdziesiąt pięć, zapraszam was na spotkanie oczywiście w ramach turnieju Lagi Santander, nowym początku Real Madryt, oczywiście jak co wtorek czy środę słyszymy się ponownie w, w turnieju Ra, e, e, ten, La Ligi Real Madryt, nowy początek. Mhm. Także zaczynamy spotkanie w ramach e, właśnie tego i zaczynamy Real Madryt kontra, kontra Huesca bez zbędnego przedłużenia. Przejdźmy sobie do spotkania dzisiejszego Real Madryt Huesca. Lecimy. Dobra, jedziemy z tym składem. Dobra, ja się pobawię teraz. Pozwólcie, że wezmę jednak i się... Aj. Nie, dobra. Zaczynamy, nie chcę mi się bawić jednak.
Benzema na ustach wszystkich. Na początku sezonu trafia do siatki raz po raz. Za chwilę transmisja. Estadio Santiago Bernabeu, legendarny stadion madryckiego Realu. Tu się znajdujemy. Witamy Państwa jak najserdeczniej. Ja nazywam się Dariusz Szpakowski i skomentuję dla Państwa dzisiejszy mecz w towarzystwie Jacka Laskowskiego. Mam nadzieję, że są Państwo gotowi na kolejne emocje w La Liga Santander. Real Madryt zmierzy się z Hueską.
Zobaczymy, Darku, co dziś zaprezentują nam obaj szkoleniowcy. Czy mają w zanadrzu jakieś niespodzianki, czy też skupią się na swych najważniejszych atutach? Kibice oczekują dobrego widowiska. Moim zdaniem mają rację. Oby się nie zawiedli.
Real dzisiaj w następującym składzie. To trzy cztery trzy z ofensywną linią pomocy, czyli trener wytoczył ciężkie działo.
cztery trzy trzy, moi drodzy, a nie cztery trzy cztery trzy.
Nie wiem, czy ciężkie, ale na pewno liczne. Wygląda na to, że aż sześciu zawodników dostało licencję na nieskrępowaną grę ofensywną. Szczególne zagrożenie upatruje w środkowym pomocniku, który może nagle wbiec w głębi pola i plecy zaskoczyć obronę.
Ech, Real trzy cztery trzy.
Oto w jakim składzie zagra Huesca. Drużyna zagra ofensywnym wariantem systemu cztery pięć jeden, więc chyba nie będzie problemu z rozgrywaniem piłki.
Bardzo popularne ustawienie, które pozwala zdobyć przewagę w środku pola. Pomocnicy aktywnie włączają się do akcji i pomagają napastnikowi. Zobaczymy, czy to wsparcie będzie dziś wystarczające.
Dobra, to.
Real Madryt znany jest pod kilkoma przydomkami. Nie wszystkie oczywiście są używane z równą częstotliwością.
Los Blancos i Los Galacticos znacznie przewyższają popularnością Los Merengues czy Los Vikingos. Co ciekawe, przydomek królewscy nie funkcjonuje ani w nazewnictwie hiszpańskim, ani w uniwersalnym angielskim. Real nazywany jest tak bodaj tylko w Polsce.
Królewscy rozpoczęli pierwszą połowę tego spotkania. Może coś z tego będzie.
No!
No, kto przejmie tę piłkę?
Chyba se jaja robi ta w tym momencie. Ha.
Karim Benzema ma talent wystarczający do udźwignięcia w razie konieczności. Ależ wywiódł obrońców, no ma niepowtarzalną szansę.
Jest!
I mamy pierwszą bramkę w tym spotkaniu. Ależ piękne wejście w mecz. Oby tak dalej.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu. Efektywne i efektowne.
No.
Sprytnie zwiódł obrońcę i po prostu nie mógł zmarnować takiej sytuacji.
Świetna indywidualna akcja i doskonałe wykończenie. Bramkarz bez szans.
jeden do zera. Czy będzie więcej bramek w tym spotkaniu? Zobaczymy. Tracą piłkę.
Niepotrzebnie klikałem A.
Nie będzie kontynuacji tego ataku. Piłka poza boiskiem. Grę wznowi nam za chwilę bramkarz. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę.
Mikel Rico. Rafa Mir. I mamy stratę. Ładnie po skrzydle.
Oj.
Real Madryt oddaje piłkę.
Za nie było to za mądre.
Nie dawali rywalom spokoju i zmusili ich do błędu. Łatwa strata.
Shit. Shit, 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 shit.
Rafa Mir. No, ładnie teraz odczytał zamiary przeciwnika.
Ja! <clears throat> Nie będę e, tu się wysilał z przekleństwem. No, no i co? I co, kozaku?
Dobrze, utrzymują się przy piłce. Konstruują atak pozycyjny. Przydałaby się wyrównująca bramka.
Poznał kozak cud dziewczynę na zielonej.
Pokonuje z piłką kolejne metry. Piłka oddana rywalom.
Przykozaczył i proszę bardzo. A.
Toni Kroos traci piłkę.
Fuck. Fake shit. Chcą kozaczyć? Chcą kozaczyć? No to zaraz patrz. Zaraz ten będzie kozaczył i zaraz straci.
Silva. O, minimalnie spalony, ale spalony.
Mówiłem, że będzie kozaczył. I straci piłkę. Pyk, pyk.
Casemiro.
Dobra, moment. Cross. Modric.
Real ma dziś dość niewiele kontaktu z piłką. Ale cóż z tego, skoro to...
Dobrze się pokazał. Karim Benzema! Dzięki temu trafieniu Real Madryt prowadzi już dwoma golami. Trudno będzie mu zagrozić.
Powtórka pokazuje, że od początku wiedział, jak sobie poradzić z tym obrońcą.
Piękna, indywidualna akcja. Wykorzystał błąd obrońcy, urwał się mu i wykorzystał sytuację.
Fantastyczny pokaz umiejętności, kapitalne wykończenie. Realizator pokazuje reakcję trenera. Jest wyraźnie dumny z postawy swojej drużyny w tym meczu.
Doczekaliśmy się drugiej bramki w meczu. Jest dwa do zera. Luka Modric. Sandro. Mikel Rico. Real Madryt teraz atakuje. Niesamowicie to zrobił, spójrzmy. Tak, tak, proszę Państwa, jest gol, ależ on się teraz cieszy.
I oto mamy powtórkę. Naprawdę koncertowo ograł obrońcę. Zbudowanie akcji to jedno, druga sprawa to wykończenie. Brawa za skuteczne zastawienie się i precyzyjny strzał.
Chociaż nie dobiegła końca jeszcze pierwsza połowa, mecz staje się jednostronny. Nie dają rywalowi żadnych szans. Dobre przejęcie podania w środku pola. Królewscy wyprowadzają atak. Udało się, czy będzie gol? Gol dla Realu Madryt.
Na powtórce wyraźnie widać, jak sprawnie uporał się z obrońcą. Sprytnie wywiódł go w pole.
Obrona popełniła błąd, który skwapliwie wykorzystał. Co tu dużo mówić, świetna indywidualna akcja.
Pokazał pełnię swoich możliwości i nie dał żadnych szans bramkarzowi. Trener już pewnie myśli nad cierpkimi słowami, którymi zruga swoich podopiecznych po zejściu do szatni.
cztery do zera, skomentuję to krótko. Jeden zespół gra, drugi niemal stoi na boisku. Rafa Mir. Ładnie rozwija się ta akcja. Prowadzenie cztery do zera. Jednostronne.
Duro, wchodzisz. Tych, co są nisko. Modric, dobra.
Całkowicie zdominowali pierwszą połowę i wystarczy, że w drugiej utrzymają korzystny rezultat. I stracili piłkę. Zostawił za sobą trochę boiska. Taka gra obrony to gra na alibi. Nie trafił, ależ mało brakowało.
Niepotrzebnie postawił na siłę. Był sam na sam z bramkarzem. Można to było wykończyć technicznie.
Rafa Mir. Ależ przeczytał to jak profesor. Będą zmiany, zobaczymy, czy trener zmieni też taktykę.
Wypoczęty zawodnik na pewno pomoże drużynie.
Prostopadłe podanie, będzie groźnie. Faul, a przecież wychodził sam na sam.
Uuu.
Czy będzie czerwona kartka?
Jest.
I sędzia pokazuje obrońcy czerwoną kartkę.
Tego należało się spodziewać. Ostatni obrońca musi grać ostrożnie.
Zupełnie nieudany wślizg, niebezpieczne to było. Mogło być niebezpiecznie po tym rzucie wolnym, ale bramkarz chwycił piłkę. Oddali piłkę.
Recordamos a los aficionados la especial
Nie wyszło, dobra. Bo chciałem co innego rozegrać, ale nie wypykło.
dos camisetas
No, bardzo ładnie przeciął to podanie.
pasar.
Pięknie odebrał we wspaniałym stylu. Przed nami końcowe trzydzieści minut. Real traci teraz piłkę. Będzie zmiana, trener chce dać szansę innym zawodnikom.
Przy linii bocznej trwają już...
Był naprawdę blisko, gdyby nie spalony.
Gdzie spalonego to masz? Błąd FIFA, kurwa.
Ech, niestety będzie spalony, chociaż minimalny.
Entran dos nuevos efectivos.
To będzie podwójna zmiana.
Sale del partido con el seis, Sandro, y con el diecisiete, Miguel Rico. Entrará en su lugar con el quince, Javier Ontiveros, y con el cinco, Pedro Mosquera.
Idzie z piłką do przodu. Oszukał obrońcę. I teraz bardzo ważny przechwyt. Asensio. Ale świetna szansa teraz. Skuteczna obrona bramkarza. Piłka nadal w grze. Gol! Ależ czysto trafił tę piłkę z woleja. No, no, wspaniały strzał. Brawo, brawo, brawo.
Patrzymy raz jeszcze na tę powtórkę, zastanawiając się, czy bramkarz mógł zrobić coś lepiej. Moim zdaniem na pewno. Wszyscy trenerzy świata uczą, żeby wybijać piłkę w bok, poza zasięg rywali. Tutaj trafiła wprost pod nogi przeciwnika, który skwapliwie to wykorzystał.
Zgodzą się Państwo, że jest to bardzo jednostronne spotkanie.
Del Real Madrid. Con el once, Asensio.
Jeszcze dwadzieścia minut tego meczu przed nami.
Gdzie? Ej!
Drużyna przeciwna przejmuje piłkę.
Szliśmy po szóstego gola, no.
Trener postanowił wprowadzić do gry graczy rezerwowych.
Na ławce od razu zrobiło się poruszenie.
<laughs> I co mu to da, jak gra w, w dziesiątkę?
Mogą już teraz skontrować. Przejęte podanie Toniego Kroosa. Real Madryt oddaje piłkę. Rafa Mir. No i strata piłki. Dobrze się pokazał.
Gdzie offside?
Za wcześnie ruszył do podania. Spalony.
To masz offside. No, pokaż. Pokazuj. Jestem ciekawy. Błąd FIFA, jak obrońca jest tutaj, to gdzie jest spalony? Ja się pytam. V A R by, by się przydał w FIFA, naprawdę. Naprawdę w FIFA teraz, jeżeli mnie słuchają twórcy FIFA, zróbcie V A R, bo to jest naprawdę taki rażący błąd, że
Okazaki. Sergio Ramos przyjmuje tym razem bez faulu.
E A Sport, jeżeli mnie słyszycie, oglądacie, to ja proszę o V A R.
Myślę, że w końcówce nie powinno być żadnych niespodzianek.
Proszę o V A R do, do FIFA, po pierwsze.
Przewaga jest druzgocąca.
Po drugie, zlikwidujcie te błędy po, spalone, których nie ma spalonych.
Pedro Lopez.
Niech hiszpańscy sędziowie tego kurna sędziują porządnie.
Okazaki. Dobrze rozwija się ta akcja. Strata i przy piłce rywale. Będzie okazja do kontry. Spalony trochę zbyt szybko ruszył do przodu.
Gdzie znowu? Gdzie znowu? Pokaż mi, gdzie znowu. No. Fajnie, fajnie spalony, fajnie. Jak on jest przed linią spalonego. No sam bramkarz tam stał, no kurna. Od kiedy sam bramkarz wyznacza linię spalonego? Błąd, błędy FIFA jak pozakocham, naprawdę V A R tu się by przydał w FIFA.
Okazaki.
Dodajcie V A R do FIFA, będzie ciekawie.
No i proszę, udało się odebrać piłkę.
No i tu nie ma spalonego już. A. Won.
Dobrze, ucieka obrońcom. Nie może tego zepsuć. Tak, tym razem gra w przewadze przyniosła wymierne korzyści.
Kiedy ma się więcej zawodników na boisku, to gra się rzecz jasna łatwiej, ale nie zawsze oznacza to bramki. Tu się udało.
Różnica klasy. Pojedynek dość mocno jednostronny. Teraz jeszcze ta bramka w doliczonym czasie.
Sytuacja dla pokonanej drużyny dość przykra, to już jest takie dobicie rannego.
Trenerowi już chyba brakuje słów na dzisiejszą grę zespołu. Szykuje się niezła bura w szatni.
Dziękuję za uwagę, to wszystko na dziś.
Spotkanie dobiegło końca.
Jeżeli wam się podobało, nie zapomnijcie
Real zdobywa dzisiaj komplet punktów.
Tak, pokazali dziś, że kiedy są w formie, to nikt nie ma tutaj nic do powiedzenia.
zasubskrybować kanału, zostawić łapki w górę, komentarz pod filmem. Do usłyszenia, trzymajcie się, cześć, łap.
Zasłużone, wysokie zwycięstwo.
Do jutra. Jutro słyszymy się w czym innym. Do jutra, trzymajcie się, cześć, pa.